Kurnik, tak niektórzy mieszkańcy Wilanowa nazywają sklep Dino, który powstaje na tym prestiżowym <clears throat> warszawskim osiedlu. Sprawdźmy, jestem na budowie. Klamka zapadła. To tutaj, w samym sercu prestiżu, powstaje pierwszy sklep Dino w Warszawie. To polska sieć znana głównie z małych miejscowości. I to wywołało święte oburzenie warszawiaków, łamane na napływowych warszawiaków. Niepotrzebne skreślić. I falę memów. Dino i Rafał. Dino oczami mieszkańca Wilanowa. No i oczywiście mieszkaniec Wilanowa po wejściu do Dino. Krzyż koło Dino. Prowokacja. Polscy politycy też się pokłócili. Radosław Sikorski versus Patryk Jaki.
To jest miasteczko Wilanów. Nawet dziewięćdziesiąt procent ludzi głosuje tutaj na Tuska i lewactwo.
Radek Sikorski odpowiada: my za Applebaum często kupujemy w naszym Dino na występie koło Nakła i płacimy patriotycznym blikiem.
Jaki tu spokój.
Dino powstaje. Tu nie ma żadnych protestów, oburzenie zostało w internetach, ale spokojnie, nikt wam prestiżu nie zabierze. Już w dwa tysiące dwunastym roku mówiło się, że miasteczko schodzi na psy, bo miała tu stanąć Biedronka. Dziś podobno jest ich pięć. Kurde, ja na Pradze mam chociaż metro. Zróbmy z otwarcia Dino w Wilanowie wielkie wydarzenie. Kogo byście zaprosili? Zenka Martyniuka?
Zobaczymy, czas pokaże.
A może kogoś bardziej prestiżowego?
Nowy supermarket, a właściwie jego drzwi główne, otworzy o dziesiątej zero dwie znany i lubiany stróż nocny, pan Zdzich.
Napiszcie koniecznie w komentarzu.